Historia piłki nożnej obfituje w przykłady dobrze zapowiadających się gwiazd, które ostatecznie okazały się transferowymi niewypałami. Jak to się stało, że zdobywca prestiżowej nagrody Golden Boy oraz najlepszego młodego piłkarza z Serie A skończył zapomniany na peryferiach futbolu? Alexandre Pato, a właściwie Alexandre Rodrigues da Silva, to brazylijski piłkarz urodzony drugiego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego w Pato Branco. Alexander rozpoczął swoją przygodę w wieku trzech lat, grając w futsal w swojej rodzinnej miejscowości. Jego umiejętności sprawiły, że wkrótce było już o nim głośno w całym brazylijskim stanie Parana. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, gdy miał dziesięć lat, zdiagnozowano u niego nowotwór, co zahamowało jego rozwój. Guz znajdował się w ramieniu, przez co Pato prawie stracił rękę. Po przejściu operacji pojawiły się komplikacje, przez które przyszły piłkarz musiał przyjmować zastrzyki. Dziś uważa, że tamten moment z życia i wsparcie ze strony jego matki w tamtym okresie sprawiło, że szybciej dojrzał. Po dojściu do sił w dwa tysiące drugim wyjechał do Porto Alegre, aby dostać się do Akademii S C International, występującego w brazylijskiej ekstraklasie. Przeniósł się tam i zamieszkał w ośrodku dla młodych piłkarzy razem z osiemdziesięcioma trzema innymi osobami, które tak jak on marzyły, aby zagrać w pierwszym składzie Internationalu. Pierwszy raz szerszej publice zaprezentował się w turnieju młodzieżowym Copa Sendai, który odbywał się w Japonii. W pierwszym meczu z gospodarzami ustrzelił hat-tricka, a później nie zwalniał tempa, ponieważ w finale z Francją również zdobył bramkę. W swoim debiucie w lidze brazylijskiej dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące szóstego roku Alexandre w wieku siedemnastu lat w znaczący sposób pomógł swojemu zespołowi w wygraniu cztery do jednego nad S E Palmeiras, zdobywając bramkę już w pierwszej minucie swojej gry i zaliczając trzy asysty. Był to wyraźny sygnał dla kibiców i mediów, przez co zaczął być porównywany do swojego wielkiego idola Ronaldo Nazario. Podczas klubowych mistrzostw świata zdobył bramkę w półfinale przeciwko Al Ahly Kair, a pomimo braku gola w finale International pokonał F C Barcelonę jeden do zera. W dwa tysiące siódmym wystąpił na Mistrzostwach Świata do lat dwudziestu, zdobywając dwie bramki w meczu z Koreą Południową, lecz Canarinhos na tym turnieju nie błysnęli i zakończyli swój udział na jednej ósmej finału. Sezon dwa tysiące siódmy dwa tysiące ósmy był dla Brazylijczyka przełomowy, ponieważ był to jego pierwszy rok w Europie. W lecie dwa tysiące siódmego za kwotę dwudziestu dwóch milionów euro przeniósł się do A C Milanu, a swojego pierwszego gola w barwach Rossoneri Brazylijczyk strzelił pół roku później w zwycięskim pięć do dwóch meczu przeciwko Napoli. Co ciekawe, był to jego oficjalny debiut, bo wcześniej występował jedynie w dwóch przedsezonowych spotkaniach przeciwko Dynamo Kijów i reprezentacji Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Trzy kolejki później zdobył dwie bramki w starciu z Genoą. dwudziestego szóstego marca dwa tysiące ósmego roku zadebiutował w seniorskiej reprezentacji Brazylii przeciwko Szwecji, zdobywając zwycięską bramkę. Tamten sezon zakończył z dziewięcioma trafieniami. W lecie został powołany na Igrzyska w Pekinie, gdzie raz z reprezentacją Brazylii zdobył brązowe medale, strzelając jedną bramkę. Rok później stał się bardzo istotnym elementem A C Milanu. Zdobył między innymi gola w przegranym jeden do dwóch starciu z Interem Mediolan. W tym sezonie poprawił również swoje statystyki, ponieważ zakończył sezon z osiemnastoma bramkami, co było najlepszym wynikiem w zespole. W uznaniu jego dokonań zdobył nagrodę Golden Boy oraz nagrodę najlepszego młodego piłkarza Serie A, stając się pierwszym Brazylijczykiem, który otrzymał to wyróżnienie.
Sezon dwa tysiące dziewiąty dwa tysiące dziesiąty okazał się być początkiem problemów Pato. Rozpoczął go w efektowny sposób, zdobywając bramkę w wygranym dwa do jednego starciu z Senną, a później dwudziestego pierwszego października zdobył dwie bramki w wygranym trzy do dwóch meczu z Realem Madryt na Estadio Santiago Bernabeu. dwudziestego ósmego lutego w drugiej połowie wygranego trzy do jednego meczu z Atalantą był zmuszony opuścić boisko z powodu urazu ścięgna udowego, co wykluczyło go z kolejnych kluczowych spotkań z Romą i Manchesterem United. Pod koniec sezonu powrócił do gry, jednakże niedługo później znów doznał kontuzji. Nie przeszkodziło mu to w zdobyciu dwunastu bramek w dwudziestu meczach. Następny sezon był szczytowym momentem kariery Brazylijczyka. Zdobył czternaście goli w dwudziestu pięciu spotkaniach, co ex aequo ze Zlatanem Ibrahimoviciem i Robinho było najlepszym wynikiem w drużynie. Dwie z tych bramek padły w wygranych trzy do zera derbach Mediolanu. Te wyniki ofensywy Milanu przełożyły się na mistrzostwo i Puchar Włoch. Jednakże ten sezon upłynął także pod znakiem jego kontuzji. W pierwszym spotkaniu przeciwko Lecce zdobył dwie bramki, lecz już po drugim spotkaniu wylądował na stole operacyjnym, co wykluczyło go z gry na trzy mecze. Powrócił w meczu z Chivaverą, znów zdobywając dwie bramki, jednakże po serii kilku fantastycznych występów już po raz trzeci w ciągu roku doznał kontuzji ścięgna udowego. W sezonie dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście Pato zdobył najszybszą bramkę w historii Ligi Mistrzów, bowiem już w dwudziestej czwartej sekundzie wpisał się na listę strzelców. Jednakże w tym samym miesiącu znów doznał kontuzji. Podczas zwycięstwa nad Nowarą w jednej ósmej Coppa d'Italia Pato znów naciągnął mięsień w udzie, co spowodowało, że opuścił resztę sezonu. W trakcie letniej przerwy wystąpił w Igrzyskach Olimpijskich w Londynie, gdzie strzelił jedną bramkę, a Canarinhos otrzymali srebrne medale. Sezon dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście był ostatnim w barwach Milanu. Już podczas trzeciego treningu ponownie doznał kontuzji uda, co wykluczyło go z gry na sześć tygodni. O ironię zakrawa fakt, że ten sam człowiek, który trzy lata wcześniej zdobył nagrodę Golden Boya, w dwa tysiące trzynastym zdobył Bidon d'Ora, nagrodę przyznawaną najgorszemu piłkarzowi Serie A przez fatalne występy w poprzednim sezonie. Na początku dwa tysiące trzynastego roku za piętnaście milionów euro powrócił do Brazylii, reprezentując od tej pory barwy Corinthians. Początkowo radził sobie doskonale, zdobywając bramkę w debiucie, jednakże w późniejszym czasie spadła na niego fala krytyki ze względu na wiele niewykorzystanych okazji, między innymi w meczach z Goiás i Cruzeiro. Kontuzje już go nie trapiły, jednakże notował on serię dziesięciu meczów bez gola. Później powrócił do wyjściowej jedenastki i siódmego lipca zdobył dwa gole w meczu z Bają, jednakże był to fałszywy zwiastun powrotu do formy. dwudziestego czwartego października w trakcie serii rzutów karnych przeciwko Gremio wykonał tragiczną panenkę, łatwo wyłapaną przez Didę, jego byłego kolegę z Milanu. W wyniku tego zdarzenia jego drużyna odpadła z Pucharu Brazylii. piątego lutego dwa tysiące czternastego roku wypożyczono go do São Paulo, ponieważ nie sprostał oczekiwaniom Corinthians, zdobywając siedemnaście bramek w sześćdziesięciu dwóch meczach. Innym czynnikiem motywującym wypożyczenie była zmiana trenera z Tite na Mano Menezesa, który w odróżnieniu od swojego poprzednika nie chciał Pato w klubie. Jednakże w São Paulo nie było łatwiej. W dziewięćdziesięciu ośmiu meczach zdobył trzydzieści osiem bramek. Nie otrzymał żadnej oferty transferowej, więc powrócił do Corinthians. Los uśmiechnął się do niego dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące szesnastego, kiedy to poleciał do Londynu na testy medyczne w Chelsea. Zadebiutował dopiero drugiego kwietnia, kiedy to wywalczył rzut karny i zamienił go na bramkę. W sumie do zakończenia sezonu dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście rozegrał dwa mecze, przez co Chelsea nie zdecydowała się na zatrzymanie Pato w klubie. Corinthians znów próbowało się go pozbyć i na zasadzie transferu definitywnego Brazylijczyk przeniósł się do Villarrealu, występującego w hiszpańskiej La Lidze.
Zadebiutował w przegranym dwa do jednego meczu z Monaco w ramach baraży Ligi Mistrzów, zdobywając bramkę. Swoją drugą bramkę w klubie zdobył w wygranym meczu Ligi Europy przeciwko Zurychowi. W żółtej łodzi podwodnej także nie był w stanie się zadomowić, ponieważ rozegrał tam jedynie dwadzieścia cztery mecze, zdobywając sześć bramek. Na początku dwa tysiące siedemnastego roku zmienił kontynent i przeniósł się za osiemnaście milionów euro do chińskiego Tianjin Huainan, beniaminka w najwyższej lidze rozgrywkowej prowadzonego przez legendarnego Fabio Cannavaro. Nie wszedł dobrze do drużyny, ponieważ już w pierwszym meczu zmarnował kilka dogodnych sytuacji, a jego drużyna przegrała z Guangzhou dwa do zera. Już w kolejnym meczu zmarnował rzut karny w osiemdziesiątej ósmej minucie, co pozbawiło klub pierwszego w historii zwycięstwa w chińskiej ekstraklasie, ponieważ ostatecznie zremisowali z Shanghai Shenhua jeden do jednego. Sezon skończyli na trzecim miejscu w Chinese Super League. W sezonie dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście Tianjin występował w Azjatyckiej Lidze Mistrzów, docierając do ćwierćfinału, a Pato strzelił cztery bramki w dziesięciu meczach. Podczas swojego dwuletniego pobytu w Chinach zanotował trzydzieści sześć bramek w sześćdziesięciu meczach. dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dziewiętnastego ogłoszono powrót Brazylijczyka do São Paulo. Umowę podpisano do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Był to absolutnie bezbarwny rozdział jego kariery. Już w sierpniu dwa tysiące dwudziestego osiągnięto porozumienie w sprawie rozwiązania kontraktu, a sam Alexandre zdobył dziewięć bramek w trzydziestu pięciu występach. Mimo absolutnego braku formy wciąż otrzymywał oferty transferowe. trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego podpisał z nim kontrakt Orlando City. Zadebiutował w meczu z Atlantą United, jednakże już w osiemdziesiątej minucie dała sobie znać zmora jego całej kariery. Pato opuścił plac gry z kontuzją kolana. Jego przerwa od gry wyniosła sto osiemdziesiąt siedem dni. Dopiero w październiku pojawił się na boisku w osiemdziesiątej szóstej minucie w zremisowanym jeden do jednego meczu z Montrealem. W następnym roku odnowiono z nim kontrakt i tym razem sezon przetrwał bez większych urazów. Jednakże nie przełożyło się to na ilość bramek, ale razem z klubem zdobył Puchar U S A. W ciągu swojej amerykańskiej przygody strzelił cztery bramki w trzydziestu dwóch meczach. Ostatnim rozdziałem dotychczasowej kariery Brazylijczyka było ponownie São Paulo. dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego podpisano z nim kontrakt, jednakże rozegrał jedynie dziewięć spotkań, strzelając dwie bramki, a jego klub zdobył Puchar Brazylii. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego Pato pozostaje bez klubu. Alexandre Pato to bardzo wyraźny przykład zawodnika, który doznał licznych nawracających kontuzji, które wpłynęły na jego tempo, kondycję, regularność i mobilność, a także ograniczyły czas gry w młodym wieku. Jego poważna kariera zakończyła się, kiedy miał dwadzieścia cztery lata i odchodził z Milanu. Później już nigdy nie nawiązał do swoich wyników i do potencjału, jaki w nim dostrzegano.